Chwała Tobie, Królu wieku. Chwała Tobie, Królu wieku. Witaj, nasz Królu i Zbawicielu, Ty sam zlitowałeś się nad grzesznymi. Chwała Tobie, Królu wieku.
Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Mateusza. Jeden z 12 imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? A oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali spożywanie Paschy? On odrzekł: Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie urządzam Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12 uczniami. A gdy jedli, rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Bardzo tym zasmuceni zaczęli pytać jeden przez drugiego: Chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: Ten, który ze mną rękę zanurzył w misie, ten mnie wyda. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go wydać, rzekł: Czyżbym ja, Rabbi? Odpowiedział mu: Tak, ty. Oto słowo Pańskie. Drodzy młodzi przyjaciele, którzy stajecie na progu dorosłości, chociaż już macie skończone 18 lat, to jednak przed wami ważny etap. Nie można go bagatelizować, bo matura jest jakimś wstępem do zupełnie innego życia, do nowych decyzji, do nowych wyborów, do ukierunkowywania swego życia.
Można by było powiedzieć, że naprawdę mamy pecha, ponieważ od wielu lat maturzyści z naszych szkół, i elektryka z Siedlec, i ekonomika, który z nami od kilku lat pielgrzymuje na Jasną Górę, kiedy przyjeżdżamy tu z maturzystami, co roku, w Wielką Środę, słyszymy dokładnie tę Ewangelię. Czy my takie najgorsze? Czy my już tacy naprawdę beznadziejni, że akurat początkiem naszych wyborów, naszej decyzji ma, że tak się wyrażę, patronować Judasz? Przecież on zajmuje miejsce w tej Ewangelii i nie jest to miejsce poczesne. Przecież my nie Judasze. Przecież nie chcemy Chrystusa sprzedawać, a tym bardziej za srebrniki, może za euro. Przecież nie jest z nami aż tak źle. Wielu naszych braci i sióstr nie przyjechało. Wielu już dawno wypisało się z katechezy i to nawet nie w tym ostatnim roku, kiedy niszczenie katechezy w szkole przybrało na sile. Zrezygnowali już wcześniej. Ich dzisiaj z nami nie ma, my jesteśmy. To do nas te słowa? To, że my te Judasze? Pewnie gdy zrobimy dobry rachunek sumienia, to pewnie znajdziemy niejedne srebrniki, które żeśmy się cieszyli, sprzedając to, co Boże. I pewnie nieraz przypomnimy sobie, że żeśmy się zarzekali, że może inni, ale nie ja. I być może te rachunki sumienia robione przy okazji spowiedzi świętej, bo wielu z was było u spowiedzi świętej i wielu dzisiaj przystąpi do sakramentu Eucharystii, to może te wiele rachunków sumienia pokazało nam, że tak naprawdę wiary to człowiek nie jest taki pewny, nie jest jej posiadaczem. Święty Paweł powie, że jest ona skarbem w naczyniu glinianym i dzisiaj chcemy tu stanąć jako naczynia gliniane. Wiedząc, że to wszystko, co dobre, to wszystko, co święte, to, co Boże, zostanie włożone, chociaż Bóg ryzykuje wiele, patrząc na nas, właśnie w te gliniane naczynia. Ale chciałbym, byśmy dzisiaj spojrzeli na tę Ewangelię jako na Ewangelię o takich dwóch podstawowych prawdach Ewangelii, podstawowych prawdach dobrej nowiny, która jest obecna zawsze w nauczaniu Kościoła, bo jest obecna w Słowie Bożym. Prawda o ludzkiej wolności i chyba jeszcze większa prawda, o ile je można stopniować, o Bożej miłości. <clears throat> Parę lat temu w naszym elektryku przedziwna sytuacja na katechezie. Akurat katecheza na temat ludzkiego cierpienia. Siedzi uczeń na telefonie i zgodnie z zasadą, która u nas panowała na katechezie, mówię: oddaj telefon albo idź do wicedyrektorów. Przecież jest zakaz korzystania z telefonów na lekcji. Nie bardzo chciał oddać, ale jednak to uczynił. Wściekły wyszedł, wybiegł z klasy. Pewnie, żeby ochłonąć. Myślę, Boże, żeby chociaż sobie czegoś złego nie zrobił. Chłopak ten był chłopakiem po przejściach. Naprawdę doświadczył w życiu tego, co wielu z nas nawet może sobie nie wyobrazić, że można tak wiele zła doświadczyć od najbliższych. Można było powiedzieć tak bardzo oględnie, że tej miłości ludzkiej miał naprawdę mało. I kiedy już nieco zelżał w tych swoich nerwach, wrócił do klasy, wbiegł niemalże. Akurat mówimy o cierpieniu i naraz potężny głos, potężny krzyk. Cierpienie? Co ksiądz wie o cierpieniu? Ja tym swoim cierpieniem mógłbym tu wszystkich was obdzielić. I powiedziałem sobie, że skoro mnie tak doświadczyli, ja będę robił dokładnie tak samo. I gdzie jest ten księdza Bóg, o którym ksiądz tak mówi? Wówczas mu mówię, sam sobie odpowiedziałeś na to pytanie. Kto będzie tym cierpieniem oddzielał? Kto się tym cierpieniem będzie mścił? Ty sam. Nie mi go oceniać, bo pewnie człowiek poraniony, pokrzywdzony, trudno mu wierzyć w miłość. Trudno mu zaufać, że można kochać za nic, za darmo, bo on tej miłości nie doświadczył. I być może trudno zrozumieć Judasza, bo nie znamy jego kontekstu życiowego i nie jesteśmy od oceny. Być może również zabrakło tej miłości i chociaż tak naprawdę doświadczył wiele miłości od Jezusa, bo Jezus nawet w Ogrójcu, kiedy już po Niego przychodzą, zadaje mu pytanie: przyjacielu, po coś przyszedł? A dzisiaj wraz ze wszystkimi apostołami zaprasza go do stołu. Nie siada się do stołu z wrogami, nie siada się do stołu z ludźmi, których nie cierpisz. Siadasz z tymi, których kochasz. Więc być może to serce było na tyle zbolałe, że jeszcze nie był w stanie dopuścić tej Bożej miłości.
Ale Bóg uszanował jego wolność. Jezus uszanował jego wolność. I to jest ta pierwsza prawda o ludzkiej wolności. Jesteśmy tu jako ludzie wolni. I Bóg nas stworzył wolnych, ponieważ tylko w wolności może realizować nasze człowieczeństwo. Wolność naszej woli jest odwzorowaniem obrazu Boga. Bóg jest wolny w swoim działaniu i nas uczynił wolnymi i daje nam wolną wolę. I tak naprawdę jedyne, co może, to może cierpliwie patrzeć na to, co z tą wolnością jesteśmy w stanie zrobić. Tu na Jasnej Górze setki, miliony uczyło się, jak mówił święty Jan Paweł II, wykorzystywać swoją wolność. Tutaj przyszło o tą wolność walczyć, tą wolność, można powiedzieć, fizyczną, narodową, zewnętrzną, ale jak popatrzycie na te wszystkie wota naokoło, jak popatrzycie na te przemodlone ściany i popatrzycie na ten wzrok matki, to wyczytacie w nim, jak wiele jeszcze uratowało tu inną wolność. Wolność wewnętrzną, wolność serca, wolność od nałogów, wolność od grzechu. Tutaj uczymy się prawdy o ludzkiej wolności, o ludzkim wykorzystywaniu wolności. Tak by ta wolność nie przeradzała się w samowolę, gdzie ja, nie Bóg, ja stanę w centrum i to ja będę decydował, co jest dobre, co jest złe. Więc Jezus szanuje wolność Judasza. Jezus uszanuje każdy mój wybór. Ilu z tych maturzystów, to co tu wcześniej bywali, co tu się wcześniej gorliwie modlili, dzisiaj nie chce mieć nic wspólnego z Bogiem, nic wspólnego z Kościołem. Żyje tak, jakby nigdy tu nie byli, tak jakby nigdy tego nie doświadczyli, nie doświadczyli tej miłości, tego spojrzenia matki. Jezus, kiedy patrzy na Judasza na uczcie, sobie myślę, jak on to znosi. Wie, że on go zdradzi i nie przestaje go kochać. Bóg wie, co się uczyni w naszym życiu. Bóg zna wszystkie nasze wybory, te do przodu, na przyszłość. I nie mówię tylko o maturze. A mimo to, jedyne, co chce nam powiedzieć, to to, że Cię kocham. I to jest ta druga prawda, którą chciałbym, żebyśmy dzisiaj wynieśli z tej Chrystusowej opowieści, przypowieści, Ewangelii.
Judasz zrozumiał swój błąd, ale nie uwierzył w tę miłość. Nie uwierzył, że ta miłość potrafi przebaczyć, dlatego jak znamy dalszą część jego życia, to wiemy, że skończył marnie, bo popełnił samobójstwo. Doświadczył przebaczenia, doświadczył spotkania z prawdą. I to go przytłoczyło, bo zwrócił uwagę na to, co było złe, to, co było grzechem. Nie zobaczył z powrotem Jezusa. Myślał, że już jest przegrany, że nikt mu już nie jest w stanie wybaczyć tego, co uczynił. Dlatego, kiedy tutaj stoimy, może jako Judasze, i w sutannach, i bez sutann, to jest ratunek dla nas, kiedy spojrzymy na Jezusowe oblicze, na Matkę, która na Jezusa wskazuje i zechcemy tę miłość przyjąć pomimo tych wszystkich naszych zdrad, pomimo tych opłacalnych kontraktów za srebrniki, które świat nam ofiaruje. Prawda o wolności i prawda jeszcze o większej miłości. Zabierzcie tę prawdę ze sobą. Przepatrzcie się, przypatrzcie się tej prawdzie w swoim życiu i uzgodnijcie to, co w tych sercach i w głowach, i w umysłach, i w marzeniach, co do tej prawdy i wolności i miłości Bożej pasuje. Niech Bóg nie pozwoli nam nigdy zwątpić w miłość. Amen.